Szklanka do połowy pełna. Posłuchaj o tym, co ukryte pod powierzchnią.
Witajcie słuchacze, to jest dziewięćdziesiąty piąty odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna. Dzisiaj będzie o takich słowach w języku polskim, które są nowe, czasami dziwne, czasami po prostu nieznane lub niezrozumiałe przez część naszego społeczeństwa. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, no to kilka ogłoszeń. Po pierwsze, no kilka tygodni tutaj mnie nie było, no ale to w związku z uczelnianymi sprawami, sprawami prawniczymi, ale już tutaj wiecie, jak to jest z końcówką roku, już tutaj wracam do Was, żeby pod koniec roku jeszcze wypuścić jakiś odcinek. Każdy z nas tak ma, że pod koniec roku w pracy, czy to w budżetówce, czy na rynku prywatnym, no po prostu jest tych obowiązków więcej. I tutaj taka niespodzianka, być może dla tych, którzy z Was, którzy nie przesłuchali jeszcze ostatnich dwóch odcinków podcastu. Te dwa odcinki, zwróćcie uwagę, ci, którzy słuchali, pewnie na to zwrócili uwagę, że no nie do końca brzmiałem jak ja w tych dwóch ostatnich odcinkach. No i powiem Wam, że tutaj odpowiedzią na to pytanie, dlaczego tak było, jest to, że oczywiście jako fan A I tutaj postarałem się o to, żeby wykorzystać A I również w podcaście. No i mówił do Was mój klon głosowy. No, można powiedzieć, że dosyć zbliżony, w dosyć zbliżony sposób na podstawie wielu próbek, które ja tutaj mam rzeczywiście mojego głosu podcastowego, na podstawie tych wszystkich nagrań, które tutaj na rzecz, na rzecz podcastu Szklanka do połowy pełna poczyniłem. Natomiast no tutaj jeszcze ta technologia nie jest do końca taka, jakbyśmy chcieli. Jeszcze myślę, że jest tutaj wiele do naprawy, ale taki, takie eksperymentalne odcinki na pewno będą od czasu do czasu na szklance się pojawiać. No ale to tyle tutaj tytułem zagajenia tego, jak wyglądały te ostatnie tygodnie i te ostatnie odcinki w szklance. A zanim my przejdziemy sobie do tematu dzisiejszego odcinka, to jak zwykle prośba tutaj do Was, drodzy kochani słuchacze i słuchaczki, o zaobserwowanie podcastu na Spotify. Jest już Was ponad sto siedemdziesiąt osób, także idziemy po dwustu obserwatorów na Spotify. No i do tego koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama, czy to prywatnego Mateusz Szelepajło, czy na Instagrama Szklanki, Szklanka Spotify i na grupę facebookową Szklanka do połowy pełna podcast. Tam też najnowsze wieści o odcinkach, grafiki, nie tylko A I-owe, ale też gdzieś tam zza kulis, także odsyłam Was również do tej grupki. No i to już koniec dzisiejszych ogłoszeń. Czas, słuchajcie, pogadać o naszym pięknym polskim języku, no i o słowach, które nie wszyscy rozumieją.
Słuchajcie, moi drodzy, ten odcinek podzieliłem sobie tak roboczo na kilka segmentów, bo i też te słowa, o których będziemy sobie dzisiaj rozmawiać i mam nadzieję podyskutujecie o tych słowach ze mną w komentarzach, czy to na Spotify, czy na YouTubie, z różnych względów budzą ciekawość, no i też z różnych względów budzą kontrowersje. A zaczniemy sobie, słuchajcie, od takich słów, które sprawiają, że nasz język staje się taki bardziej inkluzywny, no i otwarty, no bo jak sami wiecie, moje serduszko nie tylko biologicznie jest po lewej stronie, więc tutaj też chciałem z wami podyskutować na temat takich słów. No i do nagrania w ogóle tego odcinka zainspirowało mnie takie słowo, które gdzieś tam przewijało się na social mediach, gdzieś tam się pojawiło w internecie, a mianowicie było to słowo dziabko. Co ono oznacza, słuchajcie? Jak podaje portal gazeta kropka p l, słownik empatyczny języka polskiego, Rada Języka Neutralnego i słownik neutratywów języka polskiego zaproponowały właśnie stworzenie takiego nowego słowa, słowa dziabko, czyli słowa oznaczającego niebinarny odpowiednik babci i dziadka, czy też niebinarnej osoby będącej rodzicem naszego rodzica. No i dodatkowo eksperci zaproponowali też obchodzenie takiego dnia tej osoby, czyli dnia dziabka, po dniu babci i dniu dziadka, czyli dwudziestego trzeciego stycznia. No i ci, którzy mnie znają, no to wiedzą właśnie, że to moje serduszko jest również politycznie, światopoglądowo po lewej stronie i stąd też moje poparcie dla takiej inicjatywy. No słuchajcie, niech każdy w naszym kraju żyje tak jak chce, niech będzie szczęśliwy i kochany, także w takim życiu rodzinnym. No i domyślam się, że wiele osób może mieć taki argument, że no przecież jaki jest promil w ogóle osób o takim statusie w społeczeństwie, które są właśnie tymi osobami niebinarnymi i ile z tych osób jest już w takim wieku, że ma swoich wnuków. No ale słuchajcie, z drugiej strony to, że takich osób gdzieś tam w naszej bańce społecznej, informacyjnej nie znamy, to nie znaczy, że ich nie ma. A każdemu w naszym demokratycznym państwie prawa, przynajmniej tak mi się wydaje, ja jestem takiego zdania, że każdemu należy się szacunek i dla każdego jest miejsce. Stąd też takie inicjatywy ja popieram. Jeżeli chodzi o kolejny taki zwrot, to są dwa słowa i one tyczą się też mojego miejsca pracy i to określenie to osoba studencka i jest to z kolei taka neutralna płciowo forma określenia kogoś, kto studiuje na uczelni wyższej, będąca częścią takiej komunikacji właśnie inkluzywnej, zastępująca takie tradycyjne podejście, że mamy studentów, czyli słowo student jako ta osoba studiująca mężczyzna i studentka jako osoba studiująca kobieta. No właśnie w celu niewykluczania osób niebinarnych lub gdy płeć nie jest znana i jest to tworzone na wzór osoby chociażby nauczycielskiej, Jest to przykład takiego tak zwanego osobatywu łączącego w sobie rzeczownik osoba z przymiotnikiem studencka lub imiesłowem studiująca. No i tutaj powiem Wam, że chociaż nie zdarzyło mi się jeszcze w mojej karierze ćwiczeniowca, by student podszedł do mnie przed czy po zajęciach z prośbą o zwracanie się do niego w jakiś konkretny sposób, to wyobrażam sobie taką sytuację i nie miałbym z tym w ogóle żadnego problemu. Słuchajcie, odkąd ja prowadzę zajęcia na uczelniach wyższych, no to staram się w trakcie moich zajęć powtarzać moim studentom, że uniwersytet Uniwersytet to jest właśnie takie miejsce, taka przestrzeń bezpieczna, gdzie ci studenci mogą się ścierać poglądami, mogą wyrażać swoje poglądy, oczywiście w kulturalny sposób, w jakiejś takiej odpowiedniej, na odpowiednim poziomie dyskusji. Natomiast to jest właśnie to miejsce, gdzie te osoby przychodzą, żeby zdobyć wiedzę i też właśnie po to, żeby poznać się, żeby poszerzyć swoje horyzonty. No i właśnie dlatego też popieram to, żeby wprowadzać takie sformułowania, żeby wszyscy studenci w ramach uczelni wyższych, żeby czuli się po prostu w takim miejscu bezpiecznie i dobrze. A następne tutaj określenie na pewno będzie kontrowersyjne i na pewno Wam się skojarzy z jedną sytuacją i jest to określenie aktywiszcze, czyli takie potoczne, często żartobliwie czy pejoratywnie określane osoby zajmującej się aktywizmem, które właśnie no, zyskało popularność dzięki kandydatowi Koalicji Obywatelskiej Sanowi Kocoń, który używał tej formy neutralnej płciowo dla siebie, na przykład mówił o sobie rzecznicze prasowe, no i budziło to kontrowersje, będąc jednocześnie obśmiewane, zwłaszcza przez te środowiska prawicowe czy skrajnie prawicowe. Natomiast samo to słowo jest taką niestandardową formą polszczyzny, takim bardziej slangowym neologizmem łączącym właśnie określenie aktywista, aktywistka z tym przyrostkiem iszcze. No i tutaj, jak wskazuje internet, często kojarzy się internautom z innym określeniem, taką obelgą jak kur, mm, iszcze lub po prostu z mową potoczną, wskazując na grupę właśnie takich działaczy. No i cóż, tutaj ponownie można powiedzieć, że wszystko zależy od naszego światopoglądu, tego czy jesteśmy otwarci na inne osoby, czy też zamykamy się gdzieś tam w swojej bańce. No bo słuchajcie, łatwo jest wyśmiewać, zwłaszcza gdzieś anonimowo w internecie osoby, które po prostu w jakiś sposób od nas się różnią, ale nie zmienia to faktu, że takie osoby w naszym społeczeństwie istnieją. Są osoby i super konserwatywne, i bardziej takie liberalne, jeżeli chodzi o światopogląd. I po prostu musimy jakby ze sobą współgrać, współistnieć w naszym społeczeństwie i starać się jakoś odnaleźć w tej rzeczywistości, a na pewno ta rzeczywistość dla tych osób, które są osobami chociażby niebinarnymi, no właśnie jest trudna.
Ok, a teraz przejdziemy sobie do drugiej kategorii tych słów, o których będę dzisiaj Wam opowiadał. I to są słowa, które są związane z osobami, które nie posiadają dzieci, a swoje psy traktują dosłownie jak członków rodziny. No i to są takie słowa jak chociażby psiecko, psynek czy psurka. No i to są takie słowa, które uczłowieczają te nasze domowe zwierzaki. I tutaj może Was zaskoczę, bo chociaż sam mam od pięciu lat psa, no to w życiu nie nazwałbym Lucy moją psurką. Wydaje mi się, że bardziej pasowałoby naszej relacji słowo psyjaciółka. <laughs> Oczywiście żartuję, ale po to, żeby Wam coś pokazać. To, że no, czasami ten język potrafi tworzyć słowa, które wykraczają poza taką zwykłą semantykę. No jasne, trzeba przyznać, że pies jest często nazywany najlepszym przyjacielem człowieka. Często potrafi nas pocieszyć w trudnych chwilach, no, wielokrotnie pomaga ludziom, czy to ratuje gdzieś z lawin i tak dalej, czy chociażby wykrywa jakieś zabronione substancje na lotniskach, współpracuje z policją, z innymi służbami, spędza z nami, z ludźmi czas i tak dalej, i tak dalej, ale w dalszym ciągu jest to tylko i aż zwierzak. I tak powinno to pozostać, a takie uczłowieczanie psów, takie jak chociażby ubieranie tych psów bez powodu, bo są oczywiście medyczne powody czy inne tam wskazania, jeżeli chodzi o odpowiednie rasy, ubieranie takich psów bez powodu w ubranka, wożenie psa w wózku dziecięcym, kiedy ten pies może normalnie chodzić, bo czasami też psy mają problemy z łapkami i, i mają problemy z chodzeniem, natomiast bez powodu te, takie wożenie psa w wózku dziecięcym czy noszenie go wręcz gdzieś w torebce, no to już sobie zostawię na osobny odcinek i chętnie z Wami podyskutuję, co na temat takiego uczłowieczania zwierząt myślicie. Natomiast no, te słowa takie jak właśnie psiecko, psynek, psurka, wydaje mi się, że to już jest o krok za daleko w takim uczłowieczaniu właśnie zwierzaków. A co z kotami? Czemu żadnego takiego słowa nie ma, jeżeli chodzi o koty? A być może są takie słowa, jeżeli chodzi o koty, także proszę tutaj o komentarz kociarzy, ludzi, którzy mają koty, którzy te koty kochają, bo być może gdzieś tam mi się nie obyło, nie, nie obiło o uszy, a być może takie gdzieś również określenia są, także dajcie znać w komentarzu.
A przed Wami trzecia już kategoria dziwnych słów, o których sobie opowiadamy w dzisiejszym odcinku. I nie jest to co prawda kategoria związana z tworzeniem nowych wyrazów, chociaż również, ale w dużej mierze z tym, jak postrzegamy siebie ze względu na naszą płeć w miejscu pracy. I tak mamy na przykład panią sekretarz sądową, ale już nie wypada powiedzieć o takiej pani, że jest sekretarką. Tak samo jak mamy panią kosmetolog, no i już dzisiaj nie wypada w dzisiejszych czasach powiedzieć na tą panią pani kosmetyczka. Chociażby pani nauczycielka w przedszkolu już też jest nauczycielką nauczania przedszkolnego czy tam wczesnoszkolnego, a nie jest już przedszkolanką, a florystka z kolei nie jest kwiaciarką. Z drugiej zaś strony nie ma chociażby określenia dla mężczyzn, być może nie jest to jakaś wielka grupa, ale na pewno tacy są, którzy zajmują się zawodowo prywatną opieką nad dziećmi. No bo jak y, y, o kimś takim powiedzieć? Jeżeli mamy nianię, to ten mężczyzna, ten facet, który wykonuje ten zawód, to kto? Niań? No właśnie. Do tego dochodzą również wszechobecne dzisiaj, czy to w przestrzeni publicznej, w internecie i tak dalej, i tak dalej, feminatywy. Ja rozumiem, że historycznie jest to wina P R L u, takich zaszłości, które były i że takich wyrażeń nie było w języku polskim odpowiednio dużo, a teraz jest czas na to, żeby panie niejako odzyskały należne im miejsce w języku polskim. Ale czy nie wydaje wam się, zwłaszcza mówię tutaj do pań, ale również do panów, że takie określenia jak gościni, chirurżka, psycholożka czy ministra odbierają przez tę swoją nietypową wymowę powagi tym osobom, które za nimi stoją? No tutaj e, najlepiej, żeby w komentarzach właśnie wypowiedziały się panie, e, a ja wam podam tylko taki, m, takie przykłady z życia, które ja gdzieś tam poznałem właśnie od e, znajomych mi kobiet. Kiedyś zapytałem się chociażby tutaj mojej żony, czy chciałaby, żeby nazywać ją radczynią prawną. Na co ona odpowiedziała, że nie, bo to po pierwsze brzmi jakoś tak dziwnie, nienaturalnie, a po drugie, no, ustawowe określenie naszego zawodu to jest radca prawny, no i to brzmi w jej ocenie poważnie i dlatego chciałaby, żeby była po prostu nazywana radcą prawnym, czy panią radcą prawnym i, i tyle. Tak czy siak, no drogie słuchaczki, dajcie tutaj e, znać, jak jest w waszych przypadkach, czy macie jakieś takie zawody, gdzie no może to powodować jakieś skrępowanie, że osoby, które was nie znają osobiście, a nazywają was właśnie w jakiś taki sposób, który dla was jest niekomfortowy. Chętnie podyskutuję z wami w komentarzach pod odcinkiem chociażby na YouTubie czy na Spotify.
A my idziemy dalej i mamy już czwartą, ostatnią kategorię, o której chciałbym z Wami porozmawiać i w tej kategorii są zdrobnienia. I nie zrozumcie mnie źle, jak ktoś pracuje w przedszkolu czy w żłobku, to okej, niech sobie używa zdrobnień w rozmowach z dziećmi, jak ktoś ma małe dziecko, to niech używa tych zdrobnień, ale błagam, przestańmy w dorosłych rozmowach między pełnoletnimi, dojrzałymi ludźmi używać na przykład zwrotu, że w tym miesiącu zarobiłem tyle a tyle pieniążków. Ostatnio wracając z pracy właśnie słuchałem podcastu kryminalnego i tam w pewnym momencie wypowiadał się jakiś profiler kryminalny, jakiś pan z doświadczeniem, w głosie było słychać, że jakiś starszy człowiek się wypowiada i on powiedział właśnie w swojej tej narracji, że kobieta, która pozbawiła życia swojego męża, zarabiała ileś tam pieniążków. No to kompletnie wytrąciło mnie z tej mrocznej, ciężkiej, kryminalnej atmosfery. No dajcie znać, czy znacie takie osoby, które właśnie nie zarabiają pieniędzy, tylko zarabiają pieniążki, a do roboty nie jeżdżą samochodem, tylko jeżdżą autkiem. No i o to autko muszą oczywiście dbać odpowiednio. No i to drugie określenie, powiem wam, że też jest z życia wzięte, to nie jest jakiś tam e, przykład e, zupełnie bez pokrycia w rzeczywistości. To drugie określenie ja osobiście usłyszałem e, wiele, wiele lat temu od instruktora nauki jazdy i pal sześć, gdyby to był jakiś tam młody chłopaczek czy młoda dziewczyna, e, która po prostu ma taki styl mówienia. Ale ten mężczyzna był w średnim wieku, był dużo starszy ode mnie, a z wyglądu przypominał mi bardziej takiego typowego dresiarza niż jakiegoś tam pana pod krawatem. No i w tym kontekście używanie takiego zdrobnienia było po prostu zupełnie nieracjonalne, idiotyczne wręcz i no nie na miejscu w tym momencie, w tej sytuacji, w jakiej my się obydwoje e, znajdowaliśmy, tak? Bo to było określenie, że proszę tutaj mojego autka nie męczyć, tak? Proszę tutaj odpowiednio o to moje autko dbać. No to jeżeli osoba dorosła się w taki sposób e, infantylnie zachowuje, brzmi to co najmniej dziwnie, a jeżeli to jest w ogóle w takiej sytuacji, gdzie my się osobiście nie znamy prywatnie i to jest jakaś e, sytuacja publiczna, no to tym bardziej jest to no, zupełnie nie na miejscu, tak? A jak już przy tych zdrobnieniach jesteśmy i przy tych sytuacjach właśnie takich, które są nie na miejscu, to niech koniecznie zgłosi się do mnie w komentarzu osoba, która właśnie notorycznie w pracy jest nazywana zdrobnieniem, imieniem, tak, które jest zdrabniane, z dodatkiem pan czy też pani. No słuchajcie, notorycznie słyszę od znajomej mi nauczycielki ze szkoły podstawowej, że mimo iż ma naprawdę długi staż pracy, jest dojrzałą kobietą, to ciągle zdarza się, że rodzice na zebraniach, na wywiadówkach zwracają się do niej per pani Gosiu zamiast pani Małgorzato, czy pani Kasiu zamiast pani Katarzyno. No takich historii słyszałem w swoim życiu kilka, ale z jakiegoś powodu gdzieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków to są kobiety, które doświadczają właśnie takich określeń. No i powiem wam, że dla odmiany no mi nigdy nie zdarzyło się, żeby ktoś, czy to w kancelarii, czy na uczelni, czy w jakimkolwiek innym miejscu pracy, czy w ogóle w miejscu publicznym, osoba, która by mnie nie znała, żeby ktoś zwrócił się do mnie per panie Mateuszku. No i ciekawe dlaczego. Jak myślicie? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, podyskutujmy na temat tych zdrobnień i też innych słów, o których była mowa w tym odcinku. I to by było na tyle w dziewięćdziesiątym piątym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi poznaliście nowe słowa, a może są wśród Was tacy lub takie, które dzięki temu odcinkowi zwrócą właśnie uwagę ludziom, którzy przekraczają granice i zwracają się do nas w taki sposób, który jest nieodpowiedni, no a robią tak dlatego, że społeczeństwo na to w jakiś sposób przyzwala. Dajcie znać, czekam na Wasze historie w komentarzach. Tymczasem bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się, a my słyszymy się jak zawsze już niedługo.
I to by było na tyle w kolejnym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Pamiętajcie, żeby zaobserwować podcast na Spotify i wystawić ocenę pięć gwiazdek. Jeśli wolicie oglądać treści na YouTube, to zasubskrybujcie kanał Szklanka do połowy pełna podcast. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się i słyszymy się już niedługo.